To nie ma najmniejszego sensu.
Pan nie czyta może? Dziękuję serdecznie. To został jeszcze pan poseł Wójcik. Rozumiem, że pan Czarnek na razie się nie odnalazł, tak? Nie ma. Rozumiem. Czyli pan poseł Wójcik, przepraszam, kończy. Proszę bardzo.
Widocznie ma ważne sprawy, panie przewodniczący. Jak pan wychodzi, to nie pytam się, gdzie pan idzie, bo pan mnie po prostu nie interesuje
Ja jeszcze nie przyszedł.
Jak pan zauważył, bardzo często mnie nie ma na komisji.
kompletnie.
No dobrze, niech pan kontynuuje.
Ja widzę, że często nie ma i jakoś no nie pytam pana o to, gdzieś chodzi po prostu.
Ale to skandal, proszę nie kłamać.
Ja bym też jeszcze, przepraszam panie przewodniczący, proszę zwrócić uwagę, że to, co powiedział przed chwileczką świadek, nijak się ma do tego, co powiedział pan Marciniak tutaj na komisji. Także to
Czy pani poseł sugeruje, że powinny się odbyć konfrontacje?
nie, myślę, że to po prostu powinno być wpisane do protokołu, że to było niewłaściwe zacytowanie słów pana Marciniaka.
Oczywiście, dziękuję.
Ja króciutko, panie prezesie. Wie pan, dlaczego pan jest atakowany tutaj przez moich oponentów w komisji? Dlatego, że pan...
Niech pan przejdzie do pytań, bardzo proszę, dobrze?
No właśnie to jest pytanie, czy ja panu przeszkadzałem, kiedy pan te durne pytania swoje zadawał? Mówię to wprost. Ja już mam dosyć tego siedzenia tutaj, wysłuchiwania pana, tego przemądrzania się. Nie, bo
Widzę, przepraszam bardzo, ale niepotrzebnie pan się emocjonuje i obraża posłów tej komisji. Każdy ma prawo zadawać pytania, ale nikt nie mówi, jakie pan zadaje pytania i czy one są mądre, czy nie. Myślę, że wszyscy sami ocenią. Ale niepotrzebnie pan się... Tak, wyłączyłem na chwilkę, żeby pan poseł się uspokoił. Też nie rozumiem, dlaczego pan mówi, że pan tak długo musi tu siedzieć. Przecież nikt panu nie każe. Może pan wziąć przykład z pana kolegi, który w ogóle przestał przychodzić.
czego nas tu nie ma? Poza tym Sejm zdecydował, że tutaj siedzę, a nie pan. I o panu mówiłem, a nie mówiłem o koleżankach i kolegach. Pan ma ten guziczek, wyłącza cały czas, jak zadaje.
Dobrze, zadaje pan pytanie, czy kończymy, bo jeśli pan chce podyskutować, to bardzo proszę, niech pan to zrobi tam na korytarzu. Naprawdę. Ja rozumiem, że świadek nie chce odpowiadać na pytania, ale jeśli pan chce sprowokować do jakiejś tutaj awantury, to pan tego nie zrobi.
To jeszcze mnie pan nie zna.
To pan tego nie zrobi. Ostatni raz panu daję szansę. Zadaje pan pytania, czy kończymy.
Dlaczego pan jest atakowany, panie prezesie? Bo po prostu przedstawił pan stanowisko, które się nie podoba panu przewodniczącemu. O to chodzi. Gdyby pan napisał w tym stanowisku, że nie było podstawy do tego, żeby Poczta Polska wystąpiła o te dane, to by nie było żadnego problemu. A tu zgadza się pan ze mną z tym, że i Państwowa Komisja Wyborcza miała dokładnie takie samo zdanie jak pan, sędziowie. Powiedział pan to na początku, tak czy nie?
Tak.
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 Tak. Czy zgadza się pan ze mną, że prawnicy Poczty Polskiej mieli takie samo zdanie jak i pan? Bo tam wczoraj słyszeliśmy w czasie przesłuchania, że była opinia wydana w tej sprawie. Tak czy nie?
Tak.
Czy Ministerstwo Cyfryzacji miało takie samo zdanie jak i pan? Prawnicy wydali opinię w tej sprawie? Tak czy nie?
Tak.
Dokładnie. Wie pan, kto nie miał takiego samego zdania? Sąd, który powiedział, że nie istnieje przepis, który istniał. Który istnieje, 99 ustawy covidowej, bo powiedział, trzeba go odczytywać w kontekście przepisu, którego jeszcze nie było. O to chodzi. I w kontekście decyzji, która była unieważniona, czego nikt nie mógł wiedzieć w momencie, kiedy podejmowano określone działania. Przecież to w ogóle było sprzeczne z logiką i dlatego to orzeczenie jest kuriozalne. Orzeczenie sądowe oczywiście. Trzeba szanować orzeczenia, ale skąd pan mógł wiedzieć, czy ci, którzy podejmowali decyzję wówczas, że będzie takie orzeczenie, które będzie kiedyś tam wydane w stosunku do decyzji, która kiedyś tam będzie unieważniona. To jest cały problem. I dlatego pana po prostu atakują. I właściwie to jest refleksja. Dziękuję za odpowiedź na te trzy takie, cztery pytania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Wie pan, mieliśmy różne przesłuchania tutaj na komisji. Mieliśmy pana między innymi Sobonia, który w kółko powtarzał to samo. Musieliśmy go wezwać po raz drugi, żeby sobie przypomniał, co robił w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Na szczęście sobie przypomniał. Ale muszę panu powiedzieć, że pan niewątpliwie przejdzie do historii. Dlatego, że już pomijam, że nie stał pan na straży naszych danych osobowych, ale nie ma pan elementarnej wiedzy. 5 lat miał pan na to, żeby się przygotować i żeby dzisiaj odpowiedzieć na, wydaje się, dość proste pytania. Do 2019 roku był pan radnym PiS-u. Później koledzy posłowie z PiS-u dali panu robotę, został pan, no właśnie, szefem Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Gdyby nie dzisiejsza komisja, to by nikt nie wiedział, że przez 5 lat nasze dane nie były bezpieczne. Dzisiaj pan pokazał, że te dane w ogóle nie były bezpieczne, dlatego że pan w żaden sposób ich nie chronił. Pan nie wysłał kontroli do Poczty Polskiej, pan z nikim nie rozmawiał, nic nie kontrolował. Pan uważał, że wszystko jest poza panem, bo pan ma partyjne plecy. Mam nadzieję, że takie czasy się skończyły i że takie osoby jak pan, nie kwestionuję, że pan w innych obszarach ma doświadczenie, w tych, których pan studiował, ale jeśli chodzi o Urząd Ochrony Danych Osobowych i o bezpieczeństwo naszych danych, pan nie ma. Jest pan dzisiaj drugim świadkiem, notabene, który mówi, to nie ja. Nasze ministerstwo się tym nie zajmowało, pana urząd nie był od zabezpieczenia naszych danych. Znaczy, naprawdę, to przypomina jakieś państwo z kartonu. Za co państwo braliście pieniądze? To pytanie o pana pensję nie było przypadkowe. Nikomu takiego pytania nikt tutaj nie zadał na tej komisji, ale panu tak. Ile płacono za to, że pan nie wiedział, po co tam pan jest. Bo pytania były bardzo podstawowe, ale pan nie potrafił na to odpowiedzieć. A już kuriozalne było pana stwierdzenie, jak pan powiedział, że ale jak w ogóle ja miałem chronić dane 38 milionów Polaków? To pan nas pyta. My byśmy panu mogli powiedzieć, ale to już za późno. Myślę, że kończymy to przesłuchanie, wie pan, z takim przekonaniem, że być może i na pewno są urzędnicy, którzy wiedzieliby, jak to zrobić. Tylko jeśli szef tej instytucji w taki sposób podchodził do zabezpieczenia naszych danych, to się nie dziwię, że właśnie te dane hulały między ministrem cyfryzacji, Pocztą Polską i nikt nawet nie wiedział, co się z nimi dzieje. Ten czas na szczęście minął i już nie może nigdy więcej wrócić. W tej sprawie jeszcze pan przewodniczący Karnowski? Proszę.
Ja mam do pana jeszcze jedno pytanie. Czy w pana instytucji za pana rządów był plan kontroli, roczny plan kontroli?
Proszę.
Czy był roczny plan kontroli w pana instytucji?
Tak.
Tak. A czy były też kontrole doraźne? Poza planem kontroli.
Poza planem kontroli nie, była rokroczna kontrola Najwyższej Izby Kontroli.
Nie, nie, ale czy pana instytucja miała plan kontroli wobec innych instytucji?
Tak, mieliśmy, to był plan kontroli, oczywiście regularnie opracowaliśmy plan kontroli, ale to był plan kontroli takich rutynowych, gdzie planowaliśmy, te kontrole były planowane, ale poza tymi kontrolami oczywiście istniały kontrole doraźne, których było bardzo dużo w zależności od sytuacji.
Kontrole doraźne.
Ale plan kontroli oczywiście był opracowany regularnie.
Jasne.